Siema widzowie, dzisiaj zobaczycie ekstra miasto klocków Lego. Przechodzimy do pokazywania. Tak, tutaj mamy wielki domek. To jest chyba dla mnie, marzę o takim domu po prostu. To jest takie te lotnisko. To się nawet kręci. Przechodzimy dalej. Dom myszki Miki. Ona sobie tak tutaj mieszka. Tutaj jest tak pusto. To jest tak, teraz ten dom. Tutaj jest taka łazienka i taka kuchnia, kuchnia. Tutaj pyk, taka sypialnia, tutaj taki strych. Tutaj farma. Niby. Królik nawet. Tutaj jest bankomat. Nawet można go otworzyć. Jest tam kasa. Dalej. Teraz otworzymy i zobaczycie więźnia.
To jest moment sprawdzający dla całej elity politycznej.
Tak, jest.
Będziemy się po raz kolejny mogli przekonać, czy w polskiej polityce liczą się takie wartości jak uczciwość.
A tutaj rakieta. I teraz. Jest tu rakieta. Kosmonau, kosmita. No nie. Pyk. No właśnie. Patrzcie no. O. Pyk. Tutaj pizzeria włoska. Tak wygląda. No i po prostu to na wszystko w dzisiejszym filmiku. Ja życzę miłej nocy. Pa, pa!